Unboxing, proszę Państwa. Zobaczmy, co ja tu kupiłem. Znaczy, ja wiem, co kupiłem, ale no. No dobra. To teraz spróbujemy to otworzyć, a jednocześnie spróbujemy znaleźć jakieś takie, jakby to postawić. Powinno być tak git. Czy ja nie mam nic do otwierania. Ale długopisik się okazuje dobry. Okej. Nie, tam nic nie było już. Dobra. No standardowo, kurwa, kabel ma długość, kurwa, kutasa. No tutaj mam przedłużacz, więc może coś się ogarnie. Dobra, zaraz tutaj wszystko posprzątamy. Pudełko się pewnie przyda. Jak coś będziemy próbować sprzedać, to będzie w co zapakować, więc pudełka zawsze na propsie. To jest oczywiście szklane, więc trzeba uważać, kurwa. Ulala, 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 ulala. Wygląda, kurwa, rasowo. O, ale ma fajny system. Oj, ma nawet już łyżeczkę wbudowaną. Ej, no ma, dobra, jest tu jakiś filtr, jest tu jakiś filtr. To jeszcze będzie do przeanalizowania. Ogólnie kupiłem takie filtry papierowe. Tutaj jest włącznik i wyłącznik. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 proszę Państwa. Ja bym chciał, żeby to stało tutaj. Z tym kablem to nie wiem, czy to się uda. Kurwa, właśnie. Tak myślałem, żeby to bardziej stało tutaj. Ale kurwa z tym przedłużaczem i tym kablem się kurwa nie da niestety. No niestety będzie musiał stać tutaj. Chciałem bardziej tam, no ale no już trudno. O, myślałem, że spadł. Dobra. Na szczęście nie. Monitor trzeba troszkę przesunąć bardziej na bok. Nie powinno być to jakimś większym problemem.
Już jeszcze troszeczkę, dobra. Symetria będzie trochę zaburzona, no ale no trudno się mówi, no. Z tymi kablami to ja już naprawdę kurwa nie mogę. To tutaj damy jakoś tam za tą lampeczkę. Dobrze, że kupiłem w ogóle, dobrze, że ja w ogóle kupiłem ten przedłużacz. Dobra. To odepniemy i podepniemy tutaj. Nie wiem za bardzo czego to było. Chyba od ładowarki dopada. Dobra. No oczywiście, kurwa, że ten szpikulec musi być w taki sposób, kurwa. Nie. Dobrze będzie? Chyba nie. To tu musi być jeszcze, kurwa, dalej. Tak, to jest od ładowarki odpada. A, już tutaj to już niby będzie tutaj wolny slot, ale praktycznie przez ten kabel już będzie zablokowany. No i dobra. Jak to włożyć? Okej, dobra. Później się przetestuję, jak to kropi. Póki co wygląda w ten sposób. O. No widzicie, niby będzie wolny, ale zajęty. Dobra, tak to wygląda.